Dobra wiadomość dla rolników. Ruszył nabór wniosków o dofinansowanie inwestycji poprawiających dobrostan bydła i świń. To część szerszego wsparcia w ramach planu strategicznego dla wspólnej polityki rolnej na lata 2023-2027. Warto się zainteresować, bo stawka jest wysoka. Chodzi nie tylko o lepsze warunki dla zwierząt, ale i o konkretne pieniądze.
Jest to pomoc bezzwrotna, dofinansowujemy 65% kosztów kwalifikowalnych i nie więcej niż 150 tysięcy można otrzymać w ramach tego działania.
Na co można dostać wsparcie? Lista jest całkiem szeroka. Od budowy wybiegów i pastwisk przez systemy wentylacyjne, aż po instalacje grzewcze i chłodzące, które pomagają ograniczyć stres cieplny u zwierząt. Ale zanim złożymy wniosek, trzeba spełnić kilka formalnych warunków.
Takim podstawowym załącznikiem będzie zaświadczenie lekarza weterynarii, że w gospodarstwie są spełnione minimalne standardy utrzymania zwierząt. A jeśli chodzi o inwestycje związane z jakimiś budowami, no to dobrze by było już uzyskać jakieś pozwolenia, zgłoszenia budowlane wcześniej, żeby po prostu później nie musieć tych dokumentów uzupełniać.
Wnioski można składać do 25 czerwca 2025 roku, wyłącznie drogą elektroniczną przez Platformę Usług Elektronicznych ARIMR.
Zainteresowanie jest, telefonów jest sporo, także myślimy, że będzie sporo wniosków. Na ten nabór jest przeznaczone ponad 660 milionów złotych, więc bardzo wielu rolników będzie mogło skorzystać z tej pomocy.
Dla wielu gospodarstw to szansa na realną poprawę warunków hodowli i to z unijnym wsparciem. Więcej szczegółów można znaleźć na stronie internetowej ARIMR.
Telewizja Kopernik. kopernik.tv.